O kurwa, jakieś gówno mnie goni.
Tutaj na górze masz...
Tędy idę. Dzień dobry.
Uważaj, dynamit tam, uważaj.
All around me are familiar faces.
Leży gościu.
I zajebał.
Kolejny leży.
A to nie żyją, no i... no nice. <laughs> Chłopy.
Gdzie? A widzę, dobra.
Nie no, ty kutasie jebany.
W zombiaka strzeliłem.
Nie ratuj mnie, proszę. Zostaw mnie w spokoju. Leżę to leżę.
Ale po co ty go łupisz, jak oni tutaj... Właśnie.
Co?
I chuj.
Aha.
Daj mnie podnieść.
Kurwa jebana. Essa.
Zombie, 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 nice. Nie łup go, tylko mnie podnieś. O, tam, tam, gdzie patrzysz. Na górce był.
Tam?
No, na górce.
No to ja wiem, że tam był.
Po lewej.
Już go nie ma chyba.
Fajnie było coś wygrać.
Ps. Marzyć, marzyć zawsze możesz.
Hm.
Więc wiesz. Kurwa.
Nie, nie chce mi się. Biłem go przez trzy dni.
A ja widzisz, dwa strzały i leżą.
Super.
Ja pierdolę, no. Nie wierzę w to. To jest tak chujowy celownik.
A, tam go trafisz, ale to, to już nie. A to co było?
Ej, strzelają chyba do nas.
<laughs>
O to on! Dostał raz.
金钱看齐，墙 上写着秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝，看齐，墙上写着秦香莲的三十。
Ja leżę w toj toj. Lewo. Nie wiem, postrzelam sobie chociaż do zombiaków, bo i tak nie trafię w ludzi.
A w zombie trafisz?
Zobaczymy. <laughs> Patrz, dwa strzały, dwa kile. Kurwa, co jest? Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że tak tam dobiegniemy i dostaniemy po headzie i tyle się skończy.
No tak, i biegliśmy przez pół mapy po nic w sumie. Muszę walić.
Standard.
No to jest właśnie sens grania w Hunta.
Kwintesencja Hunta. Ty kurwa. Dla mnie to jest po prostu szok. Ja nie mam pojęcia, co ja mam siatkę, ja mam tu siatkę na pieprzone okno, a mnie komary w, gro w grozy, w nocy gryzą. W grozy, kurwa, ty.
Komary grozy, no no.
Komary grozy mnie gryzą, kurwa, czaisz? W nocy. No, mogłyby <laughs> to dobry, mógł być dobry film, wiesz?
Ta właśnie chciałem powiedzieć o tytule w filmie, nie?
<laughs> Ulubiony damage. Tego konia zabiłeś?
Mm, nie.
Nieważne.
I tak strzelam ze wszystkiego, co się rusza taki.
Kurwa, dwa infernale, X D D D D D.
Strzelają. Do ciebie czy?
Czekaj, bo... Nie, nie wiem, znaczy na pewno jedną, ja jestem w więzieniu jeszcze. Bo ja uciekałem przed infernalami, wiesz?
Hej.
Kurwa, do X D, gonią mnie, gonią mnie. Jeszcze to. Nie wierzę w to.
Ty przeżyjesz?
Nie wiem. Nie przeżyję. Nie przeżyję tego. Widzę podwójnie aż. A za takie większe...
No znowu. To się musi obrócić. Ej, to ty? Oby.
Są tu dwóch. Dostał raz.
Jeszcze jeden. A blisko.
Na daleko.
Nie, tu jest.
Nie wierzę w to, nie wierzę w to. Dostał raz. Nie wierzę w to, no kurwa, wypierdalać. Ja pierdolę, mi to zawsze chuj w dupę.
Jest na górze, dobra, rzucę ten
Dobra, na bogato. Najdroższą jaka jest. To jest jaka, jaka trzysta dziewięćdziesiąt siedem dolarów. Kupuję to. Teraz wygramy, zobaczysz.
label.
Jeszcze to kupię za dwieście. To jest najdroższe, tak? Tak. Co tu jest drogie? Kupimy nóż bojowy. Nie no, dobra, nie.
Się na początku walimy, to jest najlepsze.
Zamknij mordę. Za mało wiary, młody człowiek.
Myślałem, że to ten, a to wabik, dobra.
Muszę.
Który sam zrzuciłem.
Ja mam przeczucie, że to wygramy.
Okej, zapiszmy sobie. <laughs> I później sobie zapiszę, jak, jak zginęliśmy.
Ja nagrywam cały ten. Cały czas. Ja mam nóż przecież, kurwa, jestem jakiś naprawdę namiedzony.
Zaćpany.
Zamknij mordę. Nie wiem, o czym mówisz. Ja nigdy narkotyków w życiu nie brałem.
Jest boss tam. No bo...
Chyba wiesz, co będzie, nie? Wiesz, co będzie.
Ułożenie trzydzieści minut, a potem...
<laughs> Wygrana.
Tyntka.
Nie, nie, wygrana.
Nie, okay. Niech będzie.
Musisz mieć więcej wiary. Mówię ci serio.
A? O. Góra, na dachu.
No i kurwa chuj. No dobra, dobra, no dobra, no dobra, no dobra. I poszło nam, nie poszło nam. Ale to wiesz, znaki na niebie mówią mi, że następny mecz, następny mecz na sto procent wygramy, ale serio ci mówię.
Mm, mm, mm.
Dlatego ja kupuję teraz shotguna za sześćset.
A, bo ty jeszcze... A, no tak, no tak, no, no.
Kupuję Borneheim No trzy. Dobra, to ja ci powiem tak. Cel jest prosty, paka hosty i lecimy.
Ja.
Dwa, dwa razy nożem i typ nie zginął.
Ale...
Dawaj, <laughs> dawaj.
Nie.
Za nami, za nami!
O. <laughs> Teraz zginął, bo nie mam paska życia, no.
A co to są te opary? Co to są te opary?
Kolorowe sny buchy trzy. Daj bucha malucha, ach piękna na ja. Taki staw wredki żari się kopci jara. Daj bucha, posłuchaj, ach piękna na ja. Zdrowy krzak, setki lat, cały świat to jara.
Co jest kurwa? Leży dziwka.
<laughs> Co kurwa nie. Naćpał się i, i zabił chłopa, no. Boże, nie zabijesz nikogo.
Kurwa znowu? Zabiłem jednego.
To dwa.
Czy napierdalają się?
Na mnie chyba.
<laughs> Leży jeden.
No i jeszcze jeden jest z tamtej. Ej, tu jeszcze. Dobra, leży.
Wszyscy?
Dobra, dobra, to jest ta gierka, to jest ta gierka. Jeszcze jeden.
No.
Wstała.
No mówiłem, że wygramy?